Here you are.
Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu, Wizualnie witam was w grze, która nazywa się Wuthering Waves, serii o tym samym tytule i lecimy, ludziska, bo jest e, sporo ciekawych rzeczy do ruszenia dzisiaj, tak z patyka zobaczymy. Zobaczymy, co będzie grane, więc przede wszystkim witajcie w krainie deszczowców. Mogę dzisiaj troszkę dziwnie gadać, plus kamerka jest mniejsza, bo rozkłada mnie, rozwala mnie totalnie, a mamy stan taki niebezpieczny w okolicy, gdzie ja mieszkam, co oznacza, że w minionych godzinach nosiłem rzeczy z piwnicy i z garażu, który jest troszeczkę niżej położony na wyższe piętra, bo przezorny zawsze ubezpieczony, niekoniecznie jest sens to robić już, ale lepiej mieć zrobione niż potem obudzić się z łapką w nocniczku, szczególnie że powoli się rozkładają kolejni członkowie rodziny, więc jeżeli nie zrobimy tego teraz, to potem może być ciężko fizycznie dać radę. Więc przepraszam, w najbliższych dniach mogą być rozjazdy i w tym momencie gardło mi siadło totalnie, więc przejdźmy do tego, co mamy do opowiedzenia. Przede wszystkim dostałem parę fajnych komentarzy. Ehm, tutaj dziękuję za jeden, drugi podobny komentarz poleciał od Troggiego, więc mamy więcej informacji na temat Dengdeng i dlaczego nazywa się tak, jak się nazywa, więc jej nazwą kodową było faktycznie Dengdeng. I co więcej, na Chiny ona ma to imię, bo to po chińsku oznacza żarówka, czyli to, co ma na końcu ogona, to jest żaróweczka. Na japońskie nazywa się Tou Tou, co z tego co rozumiem też ma oznaczać żarówkę czy światło, czy jakoś tak, no ale to, to, to nie mam tutaj jakby więcej informacji w tym temacie. A na nasze nazywa się Lumi, czyli oczywiście od słowa luminos, to jest z łaciny, znaczy tyle co światło, lumos, nox, nox to jest ciemność, lumos to jest światłość, więc bierzemy to stąd. Rozumiem, dlaczego poskakali między imionami, widzę, że nie wszystkim się to podoba, ja jestem na tak, ja, ja nie mam z tym problemu. Jeżeli cały global ma jedno imię, to jest spoko, jeżeli jest w różnych językach, znaczy się chińskie, japońskie, rozumiem, dlaczego mają swoje i dlaczego niekoniecznie brzmi to podobnie do nas. Wolałbym, żeby te imiona były brzmieniowo związane z tym, jak jest na Chiny, znaczy się, żebyśmy mieli plus minus wszyscy te same imiona. Tak, z tym, że to jest skomplikowana kwestia z mojej strony, więc żeby to lepiej wytłumaczyć, chińskie imiona są trudne do łyknięcia dla nas w naszym kręgu kulturowym, dla mnie szczególnie. Wiem, że niektórym to przychodzi łatwiej, mi to przychodzi bardzo, bardzo, bardzo ciężko. Dlatego jak pamiętacie moje stare odcinki z Genshina i z nowymi wciąż to jest, to miałem ogromny problem z zapamiętaniem, która postać z imieniem na X jest którą postacią, jak się to wymawia, jak się to czyta, co jest co. Stąd też Xingqiu został czopkiem, że <laughs> to jest w ogóle śmiechowa historia, jak mi potem tłumaczyli ludzie, dlaczego na Xingqiu mówią czopka, jest takie, ale ja to wymyśliłem, ja jestem tym content kreatorem, który to rzucił w ramach żartu i to się przyjęło. Nie musicie mi tego tłumaczyć, naprawdę. Więc wracając, tutaj mam dokładnie ten sam problem, jak patrzę na postacie w tym tytule, w tej grze, to wiele wizualnie jest połączonych z mojej perspektywy tak, że jak na nie patrzę, to nie odcinają się jakoś za bardzo, plus ich imiona, no Baizhi kojarzy mi się z Baizhu, więc jest inaczej, ale Janeczek, nie Janeczek, te imiona są takie Przeskakujące mi nad głową bardzo mocno, więc fakt, że odchodzą od chińskich imion i je zmieniają, z jednej strony mi będzie łatwiej, z drugiej strony wolę, żeby te imiona były połączone z kulturami, z których te postacie pochodzą, szczególnie, że od aktualizacji dwa zero, nie ukrywając, wszyscy wiemy, spekulacje i spoilery, że będziemy rąbali w inne kultury, więc co wtedy? Czemu te chińskie imiona przestają być chińskie, kiedy będziemy sięgali po inne kręgi kulturowe, inne nazewnictwo wtedy? Nie wiem, nie jestem przekonany, nie podoba mi się to do końca, chociaż Lumos pasuje do tej postaci i też dostałem info, że ona nie jest myszą, a jest chomiczkiem. Bardzo możliwe, bardzo prawdopodobne, z drugiej strony nie widziałem nigdy chomika z takim ogonem, dla mnie ewidentnie to była mysz polna z żaróweczką na końcu długiego ogona. Wygląda to czadersko, ale może oni nie mają jakiegoś takiego połączenia, że jak jest długi ogon, to wiadomo, że to jest myszka, a nie chomiczek. I ja tam widziałem myszkę. No ale to jestem ja. Coś tu powinienem dorzucić? Nie. Dziękuję za te komentarze, wytłumaczyło mi to bardzo dużo, dlaczego takie imię, dlaczego w tej sytuacji i tak, więc przeskoczmy do kolejnej rzeczy, z którą widzę są troszeczkę większe dramy, bo niektórzy są strasznie pozytywnie nastawieni, znaczy dramy jak dramy, złe określenie. Już tłumaczę, o co chodzi. Niektórzy są strasznie pozytywnie nastawieni do designu tej postaci Dengdeng, czyli Lumi, podoba im się strasznie mocno i okrutnie i ludzie są nahypowani i przyznam się, że ja jestem w tej grupie, bo mi się Lumi podoba strasznie. To jest chyba jedna z naj bardziej uroczych, miłych, fajnych postaci, jakie ostatnio widziałem. Nie do końca ten typ hardcora, którym ja bym chciał grać w tej grze, ale wygląda na tyle fajnie, że gdyby była piątką, to by była w top pięć postaci, na które chcę zarolować. Nie w top trzy, nie jest, nie jest na podium, to nie jest postać, po którą będę się szarpał, tak jak Camellya czy Frolowa i, i Chun w wersji nowej i Chun w wersji starej, ale jest w top pięć, czyli zaraz za nimi. Zaraz za Camelią, Chun nową, Chun starą i Frolową na piątym miejscu powiedziałbym, że jest design naszej małej Lumi. Chciałem powiedzieć Lux. Lumi, Lumi. Lux to jest LOL, to jest inna postać, inna gra, inne uniwersum. Wracając, niektórzy są bardzo, bardzo, bardzo na nie i jak skaczę teraz po forach i patrzę komentarze, jakie ludzie mają, to są bardzo niezadowoleni z jej wyglądu i tak nie jestem przekonany, bo jestem po drugiej stronie skali i wygląda to dla mnie bardzo dziwnie, więc daj znać, jak u ciebie, czy design ci podchodzi i jest ok, czy wręcz przeciwnie, bo widziałem na razie tylko skrajne emocje. Raczej nie zauważyłem ludzi, którzy mówią, ok, jest spoko, nie robi mi różnicy, albo nie robi to na mnie żadnego wrażenia, jest sobie to jest, tylko wręcz ludzie, którzy no, ten design jest świetny, podoba mi się bardzo, lub ten design jest paskudny, nie mogę na to patrzeć, nienawidzę. Stąd moje zdziwienie. Przeskakujemy na chwilę na Twittera. Do Narushio, pozdrawiam tutaj bardzo mocno i serdecznie. Oczywiście moja kamera zasłania, ale to jest za Narushio informacja, kto będzie na T G S w budce jako cosplayerzy od Wuthering Waves właśnie, więc mamy postacie takie jak Jinhsi, Changli, ShoreKeeper, Encore, Yang Yang oraz Yinlin i oczywiście dwójka naszych rowerków powinna być. Jeżeli mówimy o content kreatorach, którzy wcielą się w te postacie, to ja ich przeczytam i za momencik pokażę, tylko nie wiem, czy mogę pokazać to, co oni mają na swoich społecznościówkach, więc za męskiego rowerka będzie X Mitchell, czyli ten człowiek, okej. Za Changli będzie Sithla zero jedenaście, czyli z tego co rozumiem ta content kreatorka, ale niżej nie zjeżdżamy. <laughs> Za Jinshi będzie Angelia Lapin, czyli ta content kreatorka dla odmiany. Dobrze, dobrze, widzimy, z czym mamy tutaj do czynienia, chociaż ona mi z typu urody nie do końca pasuje do tej postaci. Powiedziałbym wręcz, że bardzo mi nie pasuje do tej postaci z typu urody, ale to może ja. I tak liczy się, jaki cosplay ma dana osoba, a nie to, jak wygląda, więc to najważniejsze. Yinlin to będzie Chocolate Cos i to jest ta pani, okej, rozumiem, tutaj Zenless Zone Zero jakieś wcześniejsze cosplaye są również. Za Yang Yang twarzą służyć będzie Leo Aoi i to jest ta cosplayerka, dobrze, w miarę bezpiecznie jest, okej, ta mi nawet pasuje. ShoreKeeper będzie przez m m m mi i to jest ta pani, tylko dajcie jej... Jedna z tych tutaj u góry, powiedzmy. O, jest, na, na awatarku widać lepiej. Po, po, powiedzmy tak, powiedzmy tak. I za Encore będziemy mieli Kaoro Kuri. I Kaoro Kuri to jest ta pani, mega czat. Zamknijmy to czym prędzej, ze względu na to, że niektórych tych cosplay ewidentnie nie mogę pokazać na nagraniu, nie mogę pokazać na odcinku. Troszeczkę się przejechaliśmy z tym tematem. Mamy listę potwierdzonych oficjalnych cosplayerów i cosplayerek, którzy pojawią się na T G S z W W związani. Więc przeskoczmy do uwaga spekulacji, spoilery, spoilery, spekulacje. Jeżeli ktoś nie przepada, to polecałbym przewinąć dalej. Pamiętajcie, wziąć wszystko z wielkim przymrużeniem oka, jeszcze większym ziarnem soli, bo nie wszystkie z tych informacji muszą okazać się prawdziwe. Niektóre z nich mogą być trafne od samego początku, a inne mogą być prawdziwe w momencie wycieku i zmienić się do chwili wejścia na serwer live. Dzisiejsze spekulacje skupią się może nie na cosplayach, ale na skinach, które są spekulowane bardzo mocno i z leaków, i jakby z kalkulacji na aktualizację dwa zero. Więc zanim rozpętała się burza na Telegramie i totalna masakra, ludzie przeze mnie zaprzęgnięci do roboty znaleźli troszkę danych na ten temat, więc podzielę się tym teraz z wami. Więc z tego co rozumiem, na moment wycieku gotowe były dwa skiny na aktualizację dwa zero planowane. Wojenka z leakerami jest, więc nie udaje nam się potwierdzić i zweryfikować większej ilości informacji. Tam się Hoyo bardzo mocno rozkręciło, ale wszyscy naokoło na tym korzystają poza Snowbreakiem. Ci mają przechlapane, ale o tym może na, na inny odcinek gdzieś kiedyś wrzucę do jakiegoś C J G czy coś. Więc jeżeli chodzi o skiny, było potwierdzenie dwóch gotowych, więcej koncept artów. Z tego co rozumiem, dwa skiny są już związane bardziej z nową zoną do postaci istniejących, czyli idziemy w troszkę bardziej włoskie klimaty, o tym też pogadamy za moment. Jest bardzo możliwe, albo przynajmniej osoby, które twierdzą, że widziały co widziały, twierdzą, że widziały koncept art dla skina rowerka wersji męskiej i żeńskiej, czyli głównego bohatera, głównej bohaterki, że mają dostać swój nowy wygląd w nowej zonie i to jest to, co mogłoby być za darmo albo wygląda tak, jakby było do odblokowania fabularnie, czy w jakikolwiek inny sposób. Drugi skin jest dla którejś z postaci uznawanej za fan favorita i jest to skin do kupienia, jeżeli dobrze zrozumiałem. Cała reszta informacji jest bardzo wonky, to wszystko może podlegać zmianie, ale nowy skin dla postaci istniejącej wygląda jak coś z nowej zony, tylko do postaci, która pochodzi stąd, czyli z bardziej właśnie chińskiej kultury. Nie wiem, kto był największym fan favoritem do tej pory, chyba Changli, więc jak miałbym strzelać na najbardziej popularną postać, którą największa ilość graczy ma i jest zainteresowana zakupieniem potencjalnie skina dla tej postaci, to właśnie Changli to będzie, bo Camellya jest zbyt świeża, jeszcze nie wiadomo, jak dobrze się sprzeda, więc gdybym ja miał wybrać, komu zrobić skina, to byłaby to faktycznie Changli. I tutaj też jest problem z tym, że Changli przecież zmienia wygląd podczas walki i skin dla niej jest troszkę bardziej wymagający niż skin dla standardowych postaci, które wyglądają cały czas tak samo. Więc zobaczymy, zobaczymy, co tutaj zostanie ugryzione i jeżeli będzie zmiana wyglądu dla Changli, to może być fajnie, bo to musi być wielowarstwowa zmiana wyglądu, a nie tylko, że zmienią jej podstawowe, a cała reszta zostaje bez zmian, bo nie może pozostać bez zmian, więc jeżeli to faktycznie jest Changli, no to jest to wypaśna informacja. Takie dane poleciały, weźcie pod uwagę, że to już ma prawie dwa tygodnie to info i coś tu powinienem dorzucić? Nie, poza tym, że poleciały później liki, które potwierdzają, że na dwa zero powinniśmy dostać pierwsze skiny, to nic nowego się tutaj nie pojawiło, więc dorzucam to do listy rzeczy do opowiedzenia. Wrócimy do tego, jak będziemy mieli więcej informacji, a ja wam przypominam, że trwa w tym momencie błogosławieństwo nocnej duszy oraz swaćba wesele. Zapraszam do wspólnej zabawy w tych konkursach. Miauscóweczka pochodzi od Trogiego. Dziękuję ci za wysłanie dużej ilości informacji i zajmowanie się likami, ogarnianie tych wszystkich rzeczy oraz za te fantastyczne miejscóweczki również. Korzystając z okazji, chciałem bardzo mocno i serdecznie podziękować wszystkim wspierającym. Wasze wsparcie jest nieocenione. Lisi magowie, wasza magia jest potężna, jesteście osą. Lisi arcymagowie, wasza magia jest arcypotężna, jesteście arcyosą. Lisi Twitchernauci, wasza magia jest Twitcher potężna, jesteście Twitcherosą na Twitchu. Widzimy się przy najbliższej okazji, która powinna się nadarzyć na dniach. To już jest wszystko, co ja dzisiaj dla was mam przygotowane, więc jeśli ci się podobało, to nie zapomnij dać mi łapki w górę, a jeżeli wręcz przeciwnie, no to poproszę łapkę w dół. Życzę wam miłego dnia, dobrego dzwonka, świetnych pięciogwiazdkowych rolek, niech rowerek R N G wam sprzyja. Miłego do następnego i hej! Chciałem powiedzieć coś mądrego na koniec. O, to wygląda jak drzewko bonsai takie duże, ale okej. E, chciałem powiedzieć coś mądrego, ale ewidentnie muszę iść się nafaszerować lekami i wracać do przenoszenia rzeczy z dołu na górę.